Filipiny wypowiadają wojnę giełdom kryptowalutowym. Blokada dostępu dla milionów użytkowników. Koniec wielkiej batalii. Ripple wychodzi z sądowego piekła. Fundacja Glass Full. Nowy zastrzyk energii dla ekosystemu Solany. Złoto kontra Bitcoin. Walka gigantów nabiera rumieńców. Nowa hossa w USA. Prognozy Mike'a Wilsona z Morgan Stanley. Tron stawia na polityczny memecoin. Trump token wkracza w erę multichain. Ripple wchodzi w świat stablecoinów, przejęcie, które może wstrząsnąć rynkiem. Nadchodzi sezon altcoinów. Rynek szykuje się na potężne wzrosty. Krypto lato w pełnym słońcu. Firmy z branży szturmują giełdy. Olbrzymie wzrosty po dekrecie Trumpa, rynek kryptowalut eksploduje. Humanity Protocol. Prywatność w sieci wchodzi na nowy poziom. Viralowa ICO podbija rynek. Miliony dolarów w kilka dni. Firmy w opałach finansowych stawiają wszystko na bitcoina. Rynek zaskoczony tym trendem. Zanim przejdziemy do dzisiejszego materiału, nie zapomnij zasubskrybować kanału Canal Hajs, kliknąć łapki w górę i zostawić komentarz. To pomaga rozwijać kanał i docierać z kryptonowościami do większej liczby osób. A teraz zaczynamy. Filipiny wypowiadają wojnę giełdom kryptowalutowym. Blokada dostępu dla milionów użytkowników. Rząd Filipin postanowił uderzyć w globalne platformy handlu kryptowalutami. Tamtejsza Komisja Papierów Wartościowych i Giełd ogłosiła, że popularne giełdy, takie jak OKX, Bybit czy BitGet, działają w kraju bez wymaganych licencji. Efekt? Dostawcy internetu zaczęli masowo blokować dostęp do ich stron internetowych. Co ciekawe, aplikacje mobilne wciąż działają, jednak według lokalnych mediów ich dni są policzone. Blokady mogą zostać rozszerzone w każdej chwili, a władze wyraźnie sygnalizują, że nie zamierzają ustępować. Dla milionów mieszkańców Filipin, gdzie kryptowaluty stały się częścią codziennych transakcji i popularną formą inwestowania, to spore uderzenie. Szczególnie, że wiele osób korzystało z zagranicznych giełd, aby uniknąć wysokich opłat i ograniczeń lokalnych operatorów. Regulator tłumaczy swoją decyzję ochroną obywateli przed oszustwami i piramidami finansowymi, które w ostatnich latach rozrosły się w regionie. Jednak część ekspertów uważa, że to początek znacznie szerszej ofensywy, krok w stronę całkowitej kontroli nad cyfrowymi aktywami na Filipinach. Taki ruch może też mieć efekt domina w Azji Południowo-Wschodniej. Inne kraje regionu od dawna przyglądają się temu, jak regulować rynek kryptowalut, a Filipiny mogą stać się dla nich modelem działania. Na razie użytkownicy szukają sposobów na obejście blokad. Od wirtualnych sieci prywatnych po przenoszenie swoich środków na mniejsze, mniej znane platformy. Jednak to ryzykowna gra, bo władze zapowiadają dalsze zaostrzenie przepisów i kary dla tych, którzy próbują omijać zakazy. Wszystko wskazuje na to, że w tej bitwie między globalnymi giełdami a rządami państw stawką nie są tylko pieniądze, ale też przyszłość swobody finansowej w internecie. Filipiny stały się dziś poligonem, na którym rozgrywa się jeden z najważniejszych sporów o kształt rynku kryptowalut w nadchodzących latach.
Koniec wielkiej batalii. Ripple wychodzi z sądowego piekła. To, co przez lata było jednym z najgłośniejszych sporów w historii kryptowalut, właśnie dobiegło końca. Firma Ripple i amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd oficjalnie zakończyły swoją wieloletnią batalię sądową. Przypomnijmy, cała historia rozpoczęła się kilka lat temu, gdy regulator oskarżył Ripple o sprzedaż tokenów XRP jako niezarejestrowanych papierów wartościowych. Sprawa szybko urosła do rangi symbolu walki pomiędzy innowacją w świecie blockchain a twardymi ramami regulacyjnymi narzuconymi przez państwo. Dla wielu inwestorów było to starcie Dawida z Goliatem. Z jednej strony dynamiczna firma z sektora krypto, z drugiej potężny organ nadzorczy z nieograniczonymi zasobami. Po latach przesłuchań, apelacji i gorących debat w branży, strony doszły do porozumienia. Ripple zgodziło się zapłacić karę w wysokości 125 milionów dolarów, a w zamian komisja wycofała pozostałe roszczenia i zrezygnowała z dalszych działań prawnych. Dla posiadaczy XRP to wielki oddech ulgi. Kurs kryptowaluty zareagował błyskawicznie. Cena zaczęła rosnąć, a w mediach społecznościowych pojawiła się fala komentarzy, że to może być początek nowego, złotego okresu dla projektu. Eksperci podkreślają jednak, że to nie tylko wygrana Ripple, ale także ważny precedens dla całego rynku. Ten spór pokazał, że regulacje mogą ewoluować, a firmy z branży blockchain mają szansę bronić swoich racji i wygrywać z państwową machiną. Koniec tej batalii może otworzyć drogę dla nowych projektów, które dotąd obawiały się konfrontacji z regulatorami. A sam Ripple? Teraz firma zapowiada, że skupi się na rozwoju technologii płatniczych opartych na XRP i budowaniu globalnych partnerstw. Wszystko wskazuje na to, że ta historia przejdzie do legendy świata kryptowalut jako przykład, że nawet w starciu z gigantem można wyjść z tarczą, a nie na tarczy. Fundacja Glass Full. Nowy zastrzyk energii dla ekosystemu Solany. Na rynku kryptowalut pojawiła się inicjatywa, która może stać się iskrą zapalną dla rozwoju jednego z najgorętszych projektów ostatnich lat. Fundacja Glass Full, stworzona przez platformę PumpFun, ma za zadanie dostarczyć dodatkową płynność finansową najbardziej obiecującym projektom działającym w sieci Solana. Płynność w tym przypadku oznacza gotowe do użycia środki, które mogą być przeznaczone na rozwój technologii, działania marketingowe czy poszerzanie bazy użytkowników. Innymi słowy, to paliwo, które może przyspieszyć rozwój i pomóc twórcom docierać do szerszej społeczności. Pomysł wpisuje się w szerszy trend w świecie blockchain, gdzie coraz częściej powstają fundacje i specjalne fundusze wspierające całe ekosystemy. Pełnią one rolę kryptowalutowych odpowiedników funduszy venture capital, zapewniając finansowanie na wczesnym etapie, a także know-how i kontakty biznesowe. Dla inwestorów to sygnał dojrzewania rynku. Projekty wspierane przez solidne zaplecze finansowe mają większe szanse przetrwać trudne czasy i stale się rozwijać. Mimo to eksperci przypominają, przed ulokowaniem środków warto dokładnie przyjrzeć się fundamentom danego projektu. Tymczasem w ekosystemie Solany pojawił się jeszcze jeden mocny akcent. Spółka Meme Strategy zdecydowała się na odważny ruch, kupując ponad 2400 tokenów SOL za kwotę przekraczającą 2,5 miliona dolarów hongkońskich, czyli około 370 tysięcy dolarów amerykańskich. Cena za pojedynczy token wyniosła około 152 dolarów.
To pierwsza w historii spółka notowana na giełdzie w Hongkongu, która zainwestowała bezpośrednio w Solanę. Ten ruch pokazuje, że zainteresowanie blockchainem ze strony dużych instytucjonalnych graczy w Azji rośnie, a zaufanie do potencjału Solany jest coraz większe. Złoto kontra Bitcoin. Walka gigantów nabiera rumieńców. Legendarny trader surowcowy Peter Brandt, znany z niezwykle trafnych prognoz rynkowych, zwrócił uwagę na ciekawy, długoterminowy trend. Od ponad dekady złoto stopniowo traciło względem bitcoina, a wykres pary XAU przez BTC nieprzerwanie poruszał się w dół. Jednak ostatnie wydarzenia na rynku pokazują, że ten szlachetny metal znów zaczyna odzyskiwać blask. W ostatnich tygodniach cena złota wspięła się do nowego, dwutygodniowego szczytu, a to dzięki nadziejom na obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Dodatkowo napięcia handlowe między USA a Chinami chwilowo podbiły popyt na kruszec, szczególnie po wprowadzeniu wysokich ceł w kwietniu, co wywołało rekordowy wzrost cen. Choć część napięć już opadła, zainteresowanie złotem wciąż rośnie. Od początku roku złoto zyskało niemal 1/3 na wartości, co jest wynikiem lepszym niż wzrost bitcoina w tym samym okresie. Kryptowaluta co prawda w lipcu osiągnęła historyczne maksimum, przekraczając 120 tysięcy dolarów, ale jej tempo wzrostu nieco wyhamowało. Eksperci są podzieleni. Analityk Bloomberga Mike McGlone podkreśla, że rynek kryptowalut zaczyna coraz mocniej poruszać się w rytmie giełdy, co może świadczyć o osłabieniu jego siły. Z kolei Jurrien Timmer z firmy Fidelity jeszcze niedawno przewidywał, że bitcoin prześcignie złoto w drugiej połowie roku. Dziś jednak, patrząc na wykresy i rosnącą popularność kruszcu, widać, że walka o miano najlepszego aktywa inwestycyjnego wciąż trwa. Nadchodzące miesiące mogą przynieść prawdziwy zwrot akcji. Pytanie tylko, czy to bitcoin odzyska przewagę, czy złoto umocni swoją pozycję. Nowa hossa w USA. Prognozy Mike'a Wilsona z Morgan Stanley. Mike Wilson, główny strateg rynku akcji w Stanach Zjednoczonych w banku Morgan Stanley, ogłosił początek nowej hossy. Według niego amerykańska gospodarka wyszła z tak zwanego toczącego się spowolnienia w kwietniu tego roku, a kluczową rolę odegrały tu lepsze prognozy zysków firm oraz sprzyjająca polityka fiskalna i monetarna. Wilson twierdzi, że obecny rynek jest wręcz wybuchowy i nie daje inwestorom łatwej okazji do wejścia. Przewiduje, że indeks S&P 500 może dojść nawet do poziomu 6,5 tysiąca punktów, a tempo wzrostów przyspiesza szybciej, niż wielu się spodziewało. Ekspert zaznacza jednak, że w krótkim terminie możemy zobaczyć korekty, które dla cierpliwych inwestorów będą okazją do zakupów po niższych cenach. Sektory takie jak finanse, przemysł czy oprogramowanie wykazują obecnie szczególnie silny wzrost zysków. Co więcej, w jego ocenie rezerwa federalna może być bliżej obniżki stóp procentowych niż kolejnych podwyżek, co dodatkowo sprzyja rynkowi. Choć w swoich prognozach Wilson nie wspomina o kryptowalutach, to historycznie takie fazy hossy sprzyjały nastrojom risk on, czyli większej skłonności inwestorów do ryzykownych aktywów. Początek obecnego trendu wzrostowego łączy on z rozwiązaniem sporów celnych w kwietniu, co przypomina odbicie po wcześniejszych kryzysach. Jeżeli jego prognozy się sprawdzą, amerykańska giełda może czekać wyjątkowo mocny rok. Pytanie tylko, kto odważy się wskoczyć do tego pociągu, zanim nabierze on jeszcze większej prędkości.
Tron stawia na polityczny memecoin. Trump token wkracza w erę multichain. Tron ogłosił oficjalną integrację Trump tokena z protokołem Layer Zero, co pozwala na swobodny transfer tego aktywa między siecią Ethereum a Tron bez konieczności korzystania z mostów. To jeden z pierwszych memecoinów o tematyce politycznej, który zyskuje natywną funkcjonalność wielołańcuchową, a to oznacza lepszą płynność, szybsze transakcje i głębszą integrację z DeFi. Choć brzmi to jak ciekawostka, jest to element większej strategii Tronu. Sieć chce przyciągnąć nowych użytkowników, wykorzystując siłę społeczności skupionych wokół memecoinów, tym razem z politycznym twistem, w samym środku rozgrzewającej się kampanii wyborczej w Stanach Zjednoczonych. Justin Sun, twórca Tron, podkreśla, że sieć pozostaje neutralna politycznie, ale wspiera innowacje w świecie memecoinów. Tron wchodzi w ten segment w momencie, gdy rynek memecoinów przeżywa kolejny boom. Tokeny tego typu coraz częściej wychodzą poza Ethereum czy Solanę, zdobywając miejsce na Avalanche, BNB Chain, Base i właśnie Tron. To przypomina szalone wzrosty z lat 2021, 2022, gdy Dogecoin czy Shiba Inu podbijały internet. Ale tym razem trend napędzają aktywa o mniejszej podaży i wczesnym etapie rozwoju, zanim trafią do masowych portfeli. Integracja Layer Zero to coś więcej niż techniczne ulepszenie, to dowód, że cross-chainowa płynność memecoinów staje się nowym standardem. Dzięki temu deweloperzy, twórcy NFT czy platformy stakingowe mogą bezpośrednio integrować Trump Token, bez problemów z rozdrobnioną płynnością. Tron staje się więc jednym z pierwszych dużych blockchainów, który natywnie wspiera takie rozwiązania i tym samym przyciąga uwagę zarówno twórców, jak i inwestorów. Wniosek jest prosty. Memecoiny wchodzą w erę wielołańcuchową, a sieci, które najszybciej dostosują się do tej zmiany, zyskają przewagę w wyścigu o kolejny wiralowy token. A Tron właśnie wysyła sygnał, że chce być w tej grze liderem. Ripple wchodzi w świat stablecoinów, przejęcie, które może wstrząsnąć rynkiem. Firma Ripple, znana przede wszystkim z tokena XRP i innowacyjnych rozwiązań płatniczych, właśnie ogłosiła ruch, który może otworzyć jej zupełnie nowy rozdział w historii. Spółka przejmuje platformę specjalizującą się w technologii stablecoinów, cyfrowych walut powiązanych z wartością realnych aktywów, takich jak dolar czy euro. To przejęcie nie jest przypadkowe. W Stanach Zjednoczonych coraz wyraźniej kształtuje się przyjazne środowisko prawne dla tego segmentu rynku. Nowe regulacje tworzą jasne ramy działania, a to oznacza, że firmy takie jak Ripple mogą bez obaw rozwijać swoje projekty i oferować je zarówno klientom indywidualnym, jak i instytucjom finansowym. Stablecoiny to dziś jeden z najdynamiczniej rosnących sektorów w kryptowalutach. Są szybkie, przewidywalne i nie podlegają tak gwałtownym wahaniom cen jak Bitcoin czy Ethereum. Dlatego właśnie banki, firmy płatnicze i korporacje coraz chętniej korzystają z tej formy cyfrowych aktywów. Ripple dzięki swojemu doświadczeniu w budowaniu globalnych sieci płatniczych ma szansę nie tylko wejść na ten rynek, ale wręcz stać się jednym z jego liderów. Przejęta platforma daje firmie gotowe zaplecze technologiczne, z którego można od razu korzystać.
Eksperci już spekulują, że może to oznaczać połączenie dwóch światów: płatności transgranicznych opartych na XRP z możliwością wykorzystania stabilnych, cyfrowych walut w codziennych transakcjach. To potencjalnie ogromna przewaga konkurencyjna, szczególnie w czasach, gdy firmy szukają bezpiecznych i szybkich rozwiązań do przesyłania pieniędzy na całym świecie. Wygląda na to, że Ripple nie tylko odzyskuje oddech po zakończonej batalii sądowej z amerykańskim regulatorem, ale także od razu rusza w stronę kolejnej wielkiej szansy. Jeśli plan się powiedzie, firma może umocnić swoją pozycję w branży i jeszcze mocniej wpłynąć na to, jak będziemy płacić i przesyłać pieniądze w nadchodzących latach. Nadchodzi sezon altcoinów. Rynek szykuje się na potężne wzrosty. W świecie kryptowalut zaczyna dziać się coś, co wielu inwestorów nazywa magicznym okresem. Sezon altcoinów. To moment, w którym mniejsze kryptowaluty zaczynają rosnąć szybciej niż sam bitcoin, a rynek wypełnia się euforią i nowymi rekordami cen. Analitycy już teraz wskazują, że Ethereum wyraźnie umacnia się względem Bitcoina, co w przeszłości często było zapowiedzią hossy na altcoinach. W ostatnich tygodniach widać wyraźny napływ kapitału do takich projektów jak Solana, Cardano czy Avalanche. Wszystko wskazuje na to, że inwestorzy zaczynają poszukiwać wyższych zwrotów i są gotowi na większe ryzyko w zamian za potencjalnie spektakularne zyski. Co może napędzać tę falę? Po pierwsze, coraz więcej dużych firm i instytucji zaczyna dostrzegać potencjał technologii blockchain poza samym Bitcoinem. Powstają nowe aplikacje zdecentralizowane, projekty związane z rynkiem gier, sztuczną inteligencją i finansami zdecentralizowanymi. Po drugie, pozytywne nastroje po decyzjach regulatorów, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, zwiększają zaufanie do całego rynku. Eksperci nie wykluczają, że w nadchodzących tygodniach niektóre altcoiny mogą wzrosnąć nawet kilkukrotnie. Oczywiście rynek kryptowalut jest nieprzewidywalny, więc obok szans pojawia się też ryzyko. Jednak historia pokazuje, że takie momenty potrafią tworzyć legendy, zarówno tych, którzy odważnie weszli w rynek, jak i tych, którzy przegapili swoją okazję. Wygląda na to, że właśnie wchodzimy w czas, w którym mniejsze kryptowaluty mogą błyszczeć najmocniej od lat. A pytanie brzmi, kto odważy się zagrać w tę grę, a kto pozostanie tylko obserwatorem. Kryptolato w pełnym słońcu. Firmy z branży szturmują giełdy. Na rynkach finansowych zrobiło się naprawdę gorąco. I to nie tylko za sprawą wysokich temperatur. W branży kryptowalut trwa prawdziwe Crypto Summer, czyli okres, w którym spółki związane z cyfrowymi aktywami wchodzą na giełdy, przyciągając uwagę inwestorów z całego świata. Na pierwszym planie są głośne debiuty giełdowe. Firmy działające w obszarze blockchain i kryptowalut notują rekordowe zainteresowanie podczas pierwszych ofert publicznych. Przykładem jest Bullish, platforma tradingowa, której debiut spotkał się z ogromnym entuzjazmem. W ślad za nią szykują się kolejne projekty, które chcą wykorzystać sprzyjający moment rynkowy. To ożywienie nie dotyczy tylko wyspecjalizowanych podmiotów krypto. Coraz więcej tradycyjnych spółek, takich jak GameStop czy Marathon Digital, zaczyna otwarcie inwestować w cyfrowe aktywa lub integrować rozwiązania blockchain w swojej działalności. Dla inwestorów to wyraźny sygnał, że granica między tradycyjnymi finansami a światem krypto zaciera się szybciej niż kiedykolwiek.
Eksperci zwracają uwagę, że na ten pozytywny klimat wpływ mają także korzystne decyzje regulatorów i rosnąca akceptacja kryptowalut przez instytucje finansowe. W połączeniu z napływem świeżego kapitału daje to firmom z sektora niespotykaną wcześniej szansę na rozwój i ekspansję. To, co dziś obserwujemy, może być początkiem nowej ery w finansach. Czasów, w których kryptowalutowe firmy staną się stałym elementem parkietów giełdowych, a inwestowanie w nie będzie równie naturalne jak kupowanie akcji największych korporacji technologicznych. Pytanie tylko, czy to lato potrwa dłużej, czy skończy się tak nagle, jak przyszło. Olbrzymie wzrosty po dekrecie Trumpa, rynek kryptowalut eksploduje. Na rynku kryptowalut wybuchła prawdziwa euforia. Wszystko za sprawą dekretu podpisanego przez obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych, Donalda Trumpa, który oficjalnie otworzył drogę do inwestowania w kryptowaluty w ramach planów emerytalnych typu 401k. To historyczna zmiana, bo mówimy o rynku wartym wiele bilionów dolarów, do którego cyfrowe aktywa do tej pory nie miały dostępu. Decyzja ta działa na wyobraźnię inwestorów. Od indywidualnych graczy po największe fundusze emerytalne w kraju. Perspektywa napływu ogromnego kapitału do bitcoina, ethereum i innych cyfrowych walut wywołała gwałtowne wzrosty. Bitcoin w krótkim czasie przebił kolejne psychologiczne bariery, ethereum poszybowało w górę, a wiele altcoinów zaliczyło dwucyfrowe wzrosty w zaledwie kilka godzin. Na tym jednak nie koniec. Eksperci podkreślają, że oprócz efektu samego dekretu działa tutaj również czynnik psychologiczny. Inwestorzy uwierzyli, że kryptowaluty zyskują pełnoprawne miejsce w amerykańskim systemie finansowym. Co więcej, ta decyzja może stać się wzorem dla innych krajów, które zaczną dopuszczać cyfrowe aktywa do podobnych programów inwestycyjnych. Analitycy przewidują, że w najbliższych miesiącach możemy zobaczyć nie tylko kolejne rekordy cenowe, ale też rosnące zainteresowanie instytucji finansowych, banków i firm płatniczych, które będą chciały zagospodarować nowy strumień pieniędzy. Wszystko wskazuje na to, że ten dekret może przejść do historii jako moment, w którym kryptowaluty przestały być tylko alternatywnym aktywem dla odważnych inwestorów, a stały się pełnoprawnym elementem globalnego rynku finansowego. Humanity Protocol. Prywatność w sieci wchodzi na nowy poziom. Świat blockchain doczekał się projektu, który stawia prywatność użytkownika w samym centrum działania. Humanity Protocol właśnie wystartował, a jego twórcy obiecują, że będzie to technologia, która pozwoli zachować pełną kontrolę nad własną tożsamością w internecie, bez konieczności oddawania danych w ręce wielkich korporacji czy instytucji. Humanity Protocol działa w oparciu o blockchain i nowoczesne mechanizmy weryfikacji tożsamości, które mają wyeliminować potrzebę przekazywania wrażliwych informacji stronom trzecim. Użytkownik może potwierdzić, kim jest, bez ujawniania szczegółów takich jak imię, nazwisko, adres czy dokumenty. Cały proces opiera się na technologii tzw. dowodów o zerowej wiedzy, które pozwalają potwierdzić prawdziwość danych bez ich ujawniania.
Twórcy projektu podkreślają, że Humanity Protocol ma być odpowiedzią na rosnące problemy związane z kradzieżą tożsamości, masową inwigilacją oraz coraz częstszym wykorzystywaniem danych osobowych w celach komercyjnych. Dzięki nowej platformie to użytkownik decyduje, co i komu udostępnia, a jego dane są zabezpieczone na poziomie, który, jak twierdzą deweloperzy, wcześniej był możliwy tylko w systemach wojskowych. Co więcej, Humanity Protocol ma działać w pełnej zgodzie z ideą decentralizacji. Żadna centralna instytucja nie będzie mogła przejąć kontroli nad systemem ani wymusić dostępu do danych. W praktyce oznacza to, że nawet władze czy potężne firmy technologiczne nie będą mogły podsłuchiwać ani śledzić użytkowników. Projekt już teraz wzbudza ogromne zainteresowanie w branży kryptowalut i technologii blockchain. Jeśli spełni swoje obietnice, może stać się punktem zwrotnym w walce o prywatność w sieci i przykładem, że cyfrowa tożsamość wcale nie musi oznaczać całkowitej utraty prywatności. Viralowa ICO podbija rynek. Miliony dolarów w kilka dni. Na rynku kryptowalut pojawił się projekt, który w ekspresowym tempie przyciągnął uwagę inwestorów z całego świata. Mowa o inicjatywie Bitcoin Hyper, która w trakcie swojej przedsprzedaży zebrała już ponad 7 milionów dolarów, a licznik wciąż bije. Sukces tej zbiórki nie wziął się znikąd. Projekt od początku postawił na agresywną i niezwykle kreatywną kampanię marketingową. W mediach społecznościowych pojawiły się setki wzmianek, filmów i memów, które błyskawicznie rozprzestrzeniały się wśród entuzjastów kryptowalut. Efekt? Bitcoin Hyper stał się wiralem, a o projekcie mówi się nawet wśród osób, które na co dzień nie śledzą branży blockchain. Twórcy obiecują, że ich token będzie czymś więcej niż kolejną chwilową modą. Ma wspierać rozwój własnego ekosystemu płatności i narzędzi opartych na technologii blockchain, co ma zapewnić mu realną użyteczność. Dodatkowo zapowiadają programy lojalnościowe oraz partnerstwa z innymi projektami krypto, które mają zwiększyć popyt na token już po jego oficjalnym debiucie. Inwestorzy widzą w tym szansę na powtórzenie sukcesu największych projektów ostatnich lat, które z niszowych inicjatyw w krótkim czasie wyrosły na gigantów rynku. Oczywiście, jak zawsze w świecie kryptowalut, potencjalne zyski idą w parze z ryzykiem, ale atmosfera wokół Bitcoin Hyper sugeruje, że zainteresowanie dopiero się rozkręca. Jeżeli tempo sprzedaży utrzyma się na obecnym poziomie, może to być jedna z największych i najszybciej rosnących ICO w tym roku. A być może także początek historii, o której w świecie krypto będzie głośno przez długie miesiące. Firmy w opałach finansowych stawiają wszystko na bitcoina. Rynek zaskoczony tym trendem. Na Wall Street i w świecie biznesu pojawiło się zjawisko, które jednych fascynuje, a innych mocno niepokoi. Coraz więcej spółek, które zmagają się z problemami finansowymi, decyduje się na odważny krok, inwestują w bitcoina, licząc, że wzrost jego wartości podniesie kurs ich akcji i przyciągnie uwagę inwestorów. Ten trend widać szczególnie w firmach notowanych na giełdzie, które jeszcze niedawno walczyły o utrzymanie płynności. Zamiast tradycyjnych działań naprawczych, takich jak cięcie kosztów czy restrukturyzacja, decydują się na zakup największej kryptowaluty świata, często za środki pochodzące z emisji nowych akcji lub zaciągniętych pożyczek.
W tym roku już ponad 150 spółek zebrało łącznie blisko 100 miliardów dolarów na tego typu zakupy. Efekt jest często natychmiastowy. Sama informacja o wejściu w bitcoina potrafi wywołać gwałtowny wzrost zainteresowania ze strony inwestorów indywidualnych, a kurs akcji rośnie w ciągu godzin. Analitycy ostrzegają jednak, że jest to miecz obosieczny. Jeśli cena bitcoina będzie wyrosła, firmy mogą wyjść z kryzysu i zapisać się w historii jako przykład odwagi i skutecznej strategii. Ale jeśli kurs spadnie, te same spółki mogą znaleźć się w jeszcze gorszej sytuacji niż wcześniej, a zaufanie inwestorów może zostać poważnie nadwyrężone. Jedno jest pewne. To zjawisko pokazuje, jak bardzo bitcoin przenika do świata tradycyjnych finansów. Jeszcze kilka lat temu inwestowanie w kryptowaluty było domeną entuzjastów i ryzykantów. Dziś staje się narzędziem w walce o przetrwanie na giełdzie. I choć droga do sukcesu może być wyboista, dla wielu firm to ostatnia deska ratunku. Dzięki za obejrzenie. Jeśli podobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i koniecznie zasubskrybuj Canal Hajs, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Pamiętaj, to co słyszysz na tym kanale to nie porada inwestycyjna. Nie namawiamy do żadnych zakupów ani działań. Wszystkie treści mają charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Inwestujesz zawsze na własną odpowiedzialność. Do zobaczenia w kolejnym filmie.